Siemano, jestem Crafter i witam was w moim już trzecim odcinku pod tytułem Minecraft PvP. Postanowiłem wznowić serię, ponieważ bardzo mi się spodobała, ale tym razem na innym serwerze, więc wejdźmy na niego. Dobra. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Nie znacie hasła? Nie znacie hasła, nie znacie hasła, więc się wlogowaliśmy. I to jest właśnie nasz... Olola, lagi. Chwila. No, więc to jest nasz spawn. Chwila, ja sobie zmniejszę, bo ja mam lagi, muszę powiedzieć, przy nagraniu. Przy nagraniach. Kiedyś nie miałem, ale teraz mam. Chwila. Jeszcze bardziej. No, na short starczy. Lol. Dobra. Troszkę lagi są. No ja myślę, że wam to nie będzie wszystko przeszkadzać. Ja zobaczę, czy coś mam w skrzynce. Mam. Słabe rzeczy. Nie przydadzą się w ogóle. Tak. Ja mam gildię, więc wam ją pokażę. Ona się nazywa Gangan, ale ją usunę. Usunę ją. F, dis, band. I będziemy zaczynać od nowa. Dobra, pierw pójdziemy po jedzenie. Po warp jedzenie. Link do ten IP serwera będzie w opisie. Korzystam ze starego mikrofonu. O lole. Co to było? Ja chcę mięsko. Daj mięsko, daj mięsko, daj mięsko. Mięsko mi zabierają. Jest, mam mięsko. Ha! Mam mięsko. Kurde, dlaczego? No, dalej. No dziękuję. Chwila. Zamienię się, wezmę troszkę przezroczystość. Dobra.
Shit. O dobra, już chodźmy na warp PvP. Boję się troszkę. Ale co tam to jest? PvP, a nie. Chwila. W sumie troszkę. Spawn. Żal. Pointów. Dobra. Idziemy. Dobra, szybko idziemy. Uciekamy, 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 uciekamy. Lol. Dobrze, że nas nikt nie goni. Uciekamy, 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 uciekamy. Uuu. O lol. No. No się. Małe dosyć lagi mam przy nagraniach. Dobra. Och, nie zmieniłem skina. O lol. Dobra, ale co tam? Od razu mówię, przyznaję się, bez bicia nie mam premium. Oh my god. Dobra, już tutaj sobie stworzymy gildię. Create. Dark. Craft. Dobra. Yeah. Fuck yeah. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Co to jest? Zobaczmy. Uch, mało jedzenia mam. Uuu. Kurde. Ile oni mają powera? F. Show. No i PvP. Pewnie dużo. Stówę. O lol. Nigdy tutaj nie wejdziemy. Ha. Nigdy, przenigdy. Jak za cicho to sorki. Najwyżej pogłoszę przy nagraniu. O! Ale lag. Dziękuję ci, lagu. O tak, drewno sobie zbierzmy od razu. To się będziemy mieli miecz. Przynajmniej. Ja się też poza nagraniem coś postaram zrobić, żeby ciągle, wiecie, nie zanudzać zbieraniem wszystkiego i w ogóle. O. Już myślałem, że lag się zrobił, że będzie restart serwera czy coś. Ogólnie serwer jest fajny. Może niedługo zacznę kręcić survival games.
O, laki, laki, laki. Och. Lol. O lol, lag się zrobił. Nic nie będę robił na razie. Wiem, że na razie ten odcinek jest nudny. Trzeci, bo inny serwer, ale rozumiecie mnie chyba. O lol. O kurde, no dlaczego taki lag? Dobra. Ale ja myślę, że za chwilę będę kończył nagranie, zobaczę, ile ono już trwa. No dobra, to jeszcze nie. Chwila, ja zobaczę, czy mi się w ogóle tak głośno nagrywa. Dobra, głośno mi się nagrywa. Całkiem. Dobra. Więc idziemy dalej. No, przyciągając pałki za przeproszeniem. Dobra. O fuck, no. Fuck this shit. Dobra. Najwyżej się coś załatwi potem. Dobra, ja mam pomysł. Wyjdziemy z serwera i wejdziemy. To pewnie nam pomoże. Lub nie. O, kurde, nie! Nie, dobra. Jak będzie pełen, to ja kończę odcinek. O, nie jest pełen. O, fajnie. O, fuck! Fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. O, dobra. O no nie! Pierdolę się niedługo w ten głupi mój łeb. Jestem debilem. Jest. O, może coś tutaj jest. Oby było jedzenie. Ach. Mączka kostna. Żal, ile to trwa już moje nagranie? Dobra. Dobra, to ja już kończę. Z mięskiem, nie, z rączką. Dobra, to ja już kończę. Dawajcie lajki, subskrybujcie lub polecajcie znajomym lub dodajcie do ulubionych. Albo chwila, jeszcze coś wam pokażę na tym serwerze. To jest fajne. Inne pożegnanie zrobimy. O, tutaj będzie pożegnanie nasze. Dobrze, dobra. No, więc Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Subskrybujcie, dodajcie do ulubionych lub dawajcie lajka. Więc pa!